Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest sobota. Zawsze taki dodatkowy filmik będzie, jak mówiłem, o osiemnastej. Słuchajcie, co tu mi się dzieje? I muchy latają. E, słuchajcie, dzisiaj będzie na temat dryblingu. Jak wiecie, sam nie drybluję, e, bo jakoś nawet pod to piłkarzy nie mam, to raz, a dwa, <laughs> gram na krzyżaku, a trzy, e, nie uważam tego za jakąś mega konieczność, także jeśli nie potrafisz dryblować albo nie lubisz tego robić, to, to nawet nie musisz tego uczyć, ale są ludzie, którzy po prostu lubią grać piłkarzami pokroju Neymara, Messiego, e, Kvaratskhelii, także lubią się bawić tym e, driblingiem. No to dla nich, to dla tych, którzy chcieliby się nauczyć, to mam tutaj taki filmik od Tomka, E B D B. E, nagrał taki generalnie poradnik w sumie o najfajniejszych takich y, sztuczkach, nie wiem, sztuczkach, driblingu i tam wszystko jest w porządku, tylko że to jest taka podstawowa wiedza i dla was w sumie to będzie może jakieś dwadzieścia procent y, użyteczności. Generalnie jak zrobić skill, to jedno, ale najtrudniejsza tego część to jest timing i tak jak w każdej grze, zrobienie czegoś to nie gwarantuje praktycznie niczego, bo to trzeba zrobić w czas. To nie jest tak, że po prostu można sobie spamować i się biegnie przez całe boisko, bo to tak nie będzie działać. To jest zrobienie zwodu, to jedna sprawa, a druga to timing. To osiemdziesiąt procent to właśnie timing, bo z tego to, to ani rusz. Taką podstawę dostaniecie właśnie od E B D B. Natomiast ja od osoby, znaczy z mojej strony, od osoby, która tego nie stosuje, natomiast gra przeciwko takim zagrywkom, no to mogę wam powiedzieć, że double touch Double touch to jest e, e, skuteczna rzecz, jeśli, jeśli ktoś zastosuje się mm, w te widełki, na które możecie to wykonać ten dany, dany skill, double touch, to wtedy będzie mega skuteczny. Natomiast zawsze gram piątką w obronie, czy nawet mi ominie obrońcę jednego, to gdzieś tam zawsze jest drugi do asekuracji, szyb, szybkie przełączenie się pomiędzy zawodnikami i, i drugim próbuję zablokować go.
Czasem też gram w obronie pasywnie, żeby się przed tym bronić, cofając się i nawet jeśli przeciwnik zrobi double toucha, no po prostu mi wbiega w nogi. No. Powiem wam szczerze, że taki double touch to przypuszczam, że może mierząc się cały czas w tej dywizji pierwszej, no to myślę, że z dwa, z dwa razy na sto meczy komuś to wyjdzie mega skutecznie. To raz. Wracając do double toucha. Double touch przed tym nie wiem za bardzo, jak się bronić. To jest dosyć rzadkie, no nie wiem, może raz, raz na sto pięćdziesiąt meczy kogoś spotkam, kto tak, tak zrobi. Ale w momencie, gdy ja bronię swoim obrońcom w obronie, prawda, gdzieś tam na dwudziestym metrze i przeciwnik robi double toucha, załóżmy Messim, załóżmy Neymarem, czy chociaż, nie wiem, czy Salahem też. Yy, I w tym momencie, gdy on zrobi double touch i od razu odda strzał finezyjny po długim, to ja się czułem bezradny. To było takie coś, że są takie mecze, są takie rzeczy, taki double touch, taki strzał, że czujesz się bezradny, nie? Bo wtedy, jeśli ja nie będę ciut, ciut czasowo przed przeciwnikiem, nie przeczytam go, no nie ma szans, żeby to zablokować. To robicie po prostu double touch, od razu strzał finezyjny, później kwadrat i chyba tam R dwa na PlayStation, nie? To jest mega zagranie do zablokowania, ciężkie i zwyczajnie nawet jak ja sterując wiem, co chcę zrobić, nie, nie nadążę, nie nadążę po prostu. Muszę być krok przed nim i to wtedy się uda gdzieś tam ustawić, przygotować do tego, że przeciwnik może tak zrobić, to będzie ok, ale tak, to jest mega skuteczne zagranie. I to tyle, jeśli chodzi o double touch ze, ze strony po prostu mojej, jak się bronię przed tym, raczej pasywnie w obronie, patrzeć po prostu na przeciwnika, nie iść w niego, bo, bo was łyknie. Asekuracja drugim zawodnikiem. Natomiast jeśli chodzi o drugą sprawę, druga sprawa jest, wydaje mi się, cięższa do powstrzymania, bo natomiast gdy przeciwnik balansuje sprintem i, i zwykłym poruszaniem, to jest, to jest najcięższe, bo jak ma piłkarza, który ma wysoki dribbling, wysoki balans, do tego dochodzi jeszcze yy, wysokie przyspieszenie, to to jest znacznie niebezpieczne bardziej niż jakiekolwiek zwody, sztuczki, bo <laughs> tutaj to ciężko jest przewidzieć gościa, bo jeden zwód, yy, jeden sprint, zwolnienie, yy, znaczy zwolnienie, yy, jeden strzał ze sprintu, później gdzieś tam spowolni, żeby ten dribbling zachować precyzyjny, ominie jednego, znowu sprint i tak. To jest mega ciężkie do zrobienia, ale też mega ciężkie do powstrzymywania, także bawcie się i próbujcie w ten sposób balansować sprintem i, i poruszaniem się, bo to jest i balansem. To, to jest najtrudniejsze do, do tego, do, do powstrzymania. Nie jakieś tam sztuczki piłkarskie, tylko generalnie stricte balans manualny i, i sprint. Sprint, spowolnić, sprint. To jest, to jest najtrudniejsze. Te, tego czasem nie przewidzisz, jak są dobrzy przeciwnicy. To tyle z mojej strony.
Hmm, chyba tak, chyba tak. Ze strony broniącego się przeciwko takim, takim trikom. Trzymajcie się i do poniedziałku. Ja zapraszam do E B D B. To było robione we Football dwadzieścia trzy, ten poradnik, ale generalnie nic się na tą chwilę nie zmieniło. Tak myślę, nic się raczej nie zmieniło, bo to samo zostało, także zapraszam do E B D B. Link, Tomek też czasem streamuje E B D B. Link w, w opisie będziecie mieć do jego streama, do jego YouTube'a, tam mało jest filmów na tym YouTubie, ale może się poprawi i może będzie częściej streamował. Trzymajcie się i do poniedziałku. Hej.
Siema, z tej strony Ebedebe. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić trzy najbardziej efektywne skille do driblingu we eFootball dwadzieścia trzy. Oczywiście moim skromnym zdaniem. Zanim jednak zaczniemy omawianie zwodów, polecam przejść sobie do zakładki z ustawieniami pada i sprawdzić sobie, czy wszystko jest ustawione jak należy. Kontroler, konfiguracja. Tu zjeżdżamy na sam dół. Zakładka Feint Command Settings, polecam ustawić na Easy. Znacznie ułatwi to wykonywanie driblingów. To jest pierwszy ze skilli, który będziemy wykonywać, to Double Touch. Robimy go w sposób następujący. Prawy analog dajemy do góry od kierunku biegu. Następnie do tego analogu dokładamy lewy analog w kierunku, w którym biegliśmy wcześniej. Czyli przykładowo biegniemy na bramkę, puszczamy wszystko, dokładamy analog w górę i później do przodu. Jeszcze raz to samo. Chodzi o, chodzi o danie prawego analoga dziewięćdziesiąt stopni do góry bądź do dołu od kierunku biegu.
I do tego dokładamy później analog w prawo, tak jak, tak jak widać zresztą na załączonym padzie. Do góry, do góry dajemy prawy analog i do niego dokładamy analog do przodu. I to wszystko. Specjalną wersją jest jeszcze wersja y, z animacją Neymara, gdzie on wykonuje zamiast double toucha ball rolla. Wygląda to w ten sam sposób, w sensie wykonanie. Natomiast sama, sama animacja skilla jest dużo lepsza, dużo szybsza, bo ta piłka, że tak powiem, nie jest kopana, tylko przetaczana przez niego. Do wykonania tej animacji potrzebne są trzy skille: double touch, sole control i flip flap. Drugi ze skilli, który serdecznie polecam każdemu do nauki, to super cancel przy oddawaniu strzału bądź podania, czy tam wrzutki, jak kto woli. Chodzi mniej więcej o to, że ładujemy strzał czy podanie, nawet i na pałę, jak tam komu pasuje. I w momencie, jak już mamy to oddać, wciskamy super cancel z kierunkiem, w którym chcemy się obrócić. Normalnie tak jak fake shot za dawnych czasów. Działa to mniej więcej właśnie w ten sam sposób, tylko że nie ma tutaj animacji jak przy zwykłym fake shocie, tak jak tutaj jest. Nie, nie jest dokładane, nie jest dokładana dodatkowa animacja, tylko po prostu zawodnik się obraca, zabierając od razu piłkę w gwałtowny sposób. Działa to zarówno przy podaniu, krzyżyk, tak, czy, czy wrzutka, tylko trzeba to odpowiednio wcześniej też wcisnąć, bo jak, jak opóźnimy za bardzo, że tak powiem, wciśnięcie super cancel, no to wykona nam niestety wrzutkę, czy tam strzał, czy coś. Ale działa to, mówię, przy wszystkich, yy, czy podanie trójkątem, o, czy, czy strzał, czy zwykłe podanie krzyżykiem, cokolwiek, czy wrzutka. I obracać się możemy dosłownie w każdym dosłownie kierunku, nie tak jak przy zwykłym markowaniu, że robić animację musi i tak dalej, do tyłu jakieś zwody, obracanie i piruety nie wiadomo jakie, tylko po prostu zabiera piłkę w tym kierunku, w którym chcemy i tyle.
Trzeci ze skilli, który polecam każdemu, żeby się nauczyć, to będzie Marseille Turn. Do wykonania go możemy użyć w sumie każdego zawodnika, jednak żeby w pełni z niego korzystać, potrzebny jest skill u zawodnika o tej samej nazwie. Wygląda to w ten sposób, że prawy analog wciskamy w kierunku, w którym biegniemy i do tego dodajemy później analog w górę bądź w dół od kierunku biegu. Czyli coś takiego. To jest akurat na Verrattim jest zawodnik, który posiada skill, a teraz przykład zawodnika, który nie ma tego skilla. Też, też da radę to zrobić, szczególnie na skrzydle to jest, tylko tyle, że on właśnie wykonuje wtedy to dużo wolniej i mniej efektywnie. Ale też można tym przejść rywala spokojnie, już nieraz mi się udawało, także dzięki za oglądanie, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Wpadnij również na mojego Twitcha, gdzie gram w futbol i inne gierki. Link w przypiętym komentarzu. Pozdrawiam i do następnego.